Pamiętam tamte czasy, gdzie świat był prostszy, kiedy dzień zaczynał się na trzepaku, w blokowiskach mosty. Wszystko pachniało wakacjami, gumą turbo. Każdy dzień jak serial bez Netflixa, prosto z podwórka turbo. Słowa rzucane jak kapsle na beton. Czas płynął powoli, jakby miał swój własny metronom. Z akordeonem w tle, babcia tańczyła na balkonie, a my z browarem w ręku, życie na swoim wagonie.
Dawne lata, pamiętam ich smak, gdzie życie biegło, ale nikt nie liczył lat. W akordeonu dźwiękach odbija się świat. Wracajmy tam, gdzie czas nie miał wad. Dawne lata, pamiętam ich smak, gdzie życie biegło, ale nikt nie liczył lat. W akordeonu dźwiękach odbija się świat. Wracajmy tam, gdzie czas nie miał wad.
Szare ulice kolorowaliśmy sprayem. Każdy miał marzenia, choć kieszenie wypełniał wiatr, nie złotem, a nadzieją. Chłopaki grali w piłkę, dziewczyny skakały przez gumę. Ktoś w kącie freestyle, a ja łapałem rytm tłumie. Blokiem bitwa, freestyle jak turniej. Płonęły słowa, nie ulice, to był nasz fun, nasz nurt, ej. Z akordeonem w tle, echo dziecięcych śmiechów. Zostawiliśmy tam serca jak graffiti na murze wieków.
Dawne lata, pamiętam ich smak, gdzie życie biegło, ale nikt nie liczył lat. W akordeonu dźwiękach odbija się świat. Wracajmy tam, gdzie czas nie miał wad. Dawne lata, pamiętam ich smak, gdzie życie biegło, ale nikt nie liczył lat. W akordeonu dźwiękach odbija się świat. Wracajmy tam, gdzie czas nie miał wad.
Da dan dan da dan da da dan da dan dan dan.